Pomiar wychylenia narożnika budynku w dwóch kierunkach, szczególnie w przypadku szkód górniczych, jest kluczowy dla zrozumienia stopnia deformacji budynku. Takie uszkodzenia powstają zazwyczaj w wyniku osiadania gruntu, co prowadzi do nierównomiernego przechylenia budynku. Aby dokładnie zmierzyć wychylenie w dwóch osiach, należy wykonać przygotowanie sprzętu. Rzeczoznawca budowlany korzysta z długiej poziomicy, najlepiej elektronicznej, która umożliwia precyzyjny odczyt zarówno w pionie, jak i w poziomie. W niektórych przypadkach używa się także laserowych narzędzi pomiarowych, jak teodolity lub skanery laserowe 3D. Wychylenie mierzy się, sprawdzając, o ile promili budynek odchylił się od pionu. Nie czekaj. Jeśli Twoja nieruchomość doznała szkód górniczych, skontaktuj się z profesjonalistami, którzy pomogą Ci dokonać pomiarów i oszacować straty.